Siemano wszystkim koty i kociaki. Dzisiaj my, kochani, będziemy z wami grać w Talking Emmę. Dawno już nie byliśmy u niej, bo ona jest w ciąży, więc musimy, kochani, wbić do niej i sprawdzić, jak ona tam i się dowiedzieć, co tam się dzieje i w ogóle kiedy ona tam rodzi, wszystkie sprawy. Bo wiecie, ja tych kotów mam dużo i zapomniałem o tej Emmie, no, więc wbijamy. Jestem bardzo ciekaw, jakie surprizy ona dzisiaj nam pokaże i jej dziecko dzisiaj. Oglądajcie ten filmik do końca, żeby nic nie przegapić. Każdy, kto za 3 sekundy zostawi łapusie do góry i subika z dzwonkiem, do was nie przyjdzie Talking Emma w nocy. 3, 2, 1. Zostawiliście? Jesteście sztos. To komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię fajny komentarz. A może już jutro na tym miejscu się pojawisz właśnie ty. No a my, kochani, zaczynamy. Więc, kochani, wchodzimy w Emmę. W Emmę. Tak, to co oni chcą tutaj ode mnie? Ten smoczek się ładuje, o boś. Canteen. Close. Dużo różnych reklam. Good morning! No to znaczy ja w nocy nagrywam, ale okej. I idziemy od razu robić sikę. Co jeszcze można zrobić, kochani? Od razu. No jasne, że pipi. No właśnie, no wiadomo. To jedna z pierwszych rzeczy, które zrobimy. Super, tak. Musimy teraz doprowadzić ją do stanu normalnego, żeby wszędzie było na maksa. No i spróbujemy ją wywolać jak zawsze, więc dawajcie tak, co ona chce. Dawajcie najpierw ząbki jak zawsze. Coś jakoś dziwnie ta szczoteczka czyści to wszystko, ale okej. O, monetki, dziękuję. Czy ona nie miała bardziej białe? A, ma, okej. Już białe, już wszystko jest dobrze. Dziękuję za monetki. A ona mi taka... <laughs> Dobra, Max, spokojnie. To nie jest ta kotka fashion, to jest Emma w ciąży, Max. Tak. Pod prysznic, wanna, dobrze. Wykąpiemy jak zawsze, wiadomo, bo my brudnych kotków i jeszcze i w ciąży to nie potrzebujemy. Tak, też nam hajsy dali, więc jest sztosik. Boże, co to było? A jeszcze raz, stop, stop, stop. <laughs> Dobrze, okej, nic nie było.
Nie, nie chcemy się rejestrować, nie. All nice and clean. Nie, nie chcemy oglądać żadnych reklam. Jakoś dziwnie. Dobra, idziemy jeść. Boże, ona jest... Ma tu jakiś super koktajl. Koktajl. Mam nadzieję, kochani, że ten koktajl jest bez alkoholu. Dawajcie jej damy. O. No i musimy jej coś kupić chyba, co nie? O Boże. Ale na kotkę w ciąży, kochani, to nic nie szkoda, więc bierzemy wszystkie jej koktajle. Jeszcze coś z jedzenia będziemy jej brać? No, ja nie widzę gdzie. Boże, co ja klikam? Tak. Dobra, pij te wszystkie drinki. Wow, dziękuję za czwarty level. Level up, yes. Dziękuję bardzo. Whee! Też wychodzimy. Niech zjada. Jedz jeszcze. Chyba zaraz będzie żygać, słuchajcie. Boże, słuchajcie, u nas energia i szpital ten jest na po prostu... Okej. Okej, pozwalamy. Dobra, idziemy do lekarza, bo jest na zero. Szybko, szybko. Ciśnienie, ciśnienie. Sprawdzamy ciśnienie. Boże, niech ona nam żyje tylko. Patrzcie na nią, ona jakaś w stanie krytycznym. O. Krew jest w normie. Dobrze. Ja już myślałem. I co u nas tam? Też normalnie. Fuch. To co jest? O. Bigger every day. Coraz większe, no wiadomo. Tabletki czy co to jest? Niech je. Great job! Dziękuję. Czemu nie zrobiłem po polsku wcześniej? No dobrze. Boże, znowu ona chce sikać. Boże, co ona taka sikuńka mała? No dobrze, dobrze. <clears throat> No właśnie. Nie tylko sikać. <laughs> Co tam dalej? Jeszcze jedz. Czy wszystko jest dobrze? Nie chcesz? Może on już nie chce tych koktajlów. A może coś innego? U nas tutaj... A nie, coś tu jest. Jakby co, weźmy wszystko najdroższe. No i to tyle, Emma. Ona będzie? Nic nie chce. Dobra, idziemy dalej. Zagramy w jakąś gierkę, kochanie, żeby poprawić jej humorek. Juicy Splash? Dawajcie w Juicy Splash. <gasps> O Boże, Max. Oj, dziękuję. Boże, ja tak dawno nie grałem w takie gierki. Co się dzieje? Co trzeba klikać?
A, Boże. Oj, to ja wam zaraz tu naklikam, słuchajcie. Juicy Splash, no właśnie. Aj, Max, coś ty narobiłeś. Jakiś combo będzie, czy nie? Boże, Max, no come on, what happened? Ugh. Może nam coś dadzą za to, co nie? O, potrójny można, no właśnie. A ja chcę o to, no właśnie. O! Nie, to nie było aż tak. Round 2. Boże, jeszcze drugi level. Oh my god. No dawajcie. Że co, że on będzie trudniejszy? Dla Maxa nic nie ma trudnego, słuchajcie. O. Great job. Thank you, I know. Ja to wszystko wiem. Czemu nie chce się brać? No dobra. Widzę, widzę, wszystko widzę. Ja wszystko widzę. Fajnie, że można też tak. O, się udało. Ale grubo, patrzcie, co się dzieje. What? No jaki round? No tam przecież było dużo czerwonego. Można było fajnie to wszystko zrobić. A ja już widzę niebieski. Hop, hop, hop. Hip. Hop, hop. Da, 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 da. Da, da, da. No tak trochę krzywo, no okej. Boże, ja mam punktu, matko jedyna. Dobra, już musimy wychodzić z tej gierki. Emma już nie chce grać, Emma pewnie ma już całe zadowolone to wszystko. No dobra, skończymy ten round i wychodzimy. Proszę Państwa, jak stąd się wydostać? Pomocy! Pomocy! No come on. Pomocy. Czy wy widzicie? A, widzę, dobra. Ono samo sobie się gra właśnie. Round 4, thank you, dziękuję. Wychodzimy, wylazimy stąd. Jak? Jak? Exit, ok. I ona co, już na maksa zadowolona?
Maksa zadowolona?
Tylko tyle? Pff. Dać, o, jakiś tam ubiór. Coś jej załóżmy, co nie jeszcze?
<gasps> Co? O wow. Słuchajcie, to ostatnio wszystkiego tego nie było. Słuchajcie, były takie straszne, dziwne czuchy, pamiętacie? To ona może być taką w sumie nie jest źle. Fashion is my profession. <laughs> Co u nas tutaj w ogóle jest za jakieś 500 tam monet może coś? <laughs> Dobra, czekajcie, dawajcie, może zrobimy paznokcie jeszcze szybko. Dawajcie, chcę różowy na pewno. O, pięknie, pięknie, Boże, Boże. Żeby tak w życiu było, co nie? Ja już jestem profesjonalem. Teraz, dzisiaj Max jest panem od manikiuru. <laughs> Ile? No dwa starczy, dobra. Ej, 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 ej. Dawajcie jeszcze wszystkie paznokcie musimy domalować. Nie tak jak ostatnio, no właśnie. Co nie? Żeby tak w życiu. Hop, hop i wiesz, że konkretnie będzie dobrze wszystko. No dobra, coś mi tam się pomyliło trochę. Co to u nas tu jest? Ej, no Boże, nie ma tych ubrań, które bym chciał. Max. Boże, znów przypadkiem tam wbiłem. A nie, nie przypadkiem. Dawajcie jakąś mocną różową. Dawajcie jeszcze jakieś cienie, co nie? A gdzie to? A. No to tutaj chcemy jakiś róż. Tak trudno się biorą te szczoteczki i czasami w ogóle trudno tu jest wszystko zrobić. Ale damy sobie radę. Boże, no widzicie, znów się nie bierze. Emma, o, o, o. O, Emma, no proszę cię. O, super. Emma piękniutka. Emma ślicznotka. Emma emotka. Kochani, jakie to levele? Przecież my jesteśmy daleko nie w takich tych. Znaczy nie ma jakichś... Nie ma jakichś... O. Boże. Are you serious? Słuchajcie, to ona może być w miliony razy piękniejsza.
Co nie? Aha. O! Nie, dobra, nie. I coś tam się kliknęło. Dobra, kochani, będzie ona dzisiaj u nas bez tego. No cześć, Emma.
No cześć, Max.
O matko jedyna, co tam u ciebie?
U mnie wszystko dobrze. Musisz częściej wbijać w tą gierkę. A co tam u ciebie?
U mnie spoko, no kochana, ja nie muszę wchodzić cały czas do ciebie. Ja mam i tak dużo gierek, więc wiesz.
Ty musisz tu wchodzić i karmić mnie.
Ja nie muszę cię karmić.
Ty chyba czegoś nie rozumiesz. Ja z moim dzieckiem potrzebujemy dobrego jedzenia codziennie.
A. Co? Nie, ja będę wchodził w gierki wtedy, tylko wtedy, kochana, kiedy ja będę chciał. Ty nie możesz mi tutaj ukazać mi, co ja mam robić, wiesz, no?
Ty w ogóle wiesz, kim jest mój chłopak? On jest jednym z najbardziej wpływowych potworów. Ty musisz robić wszystko, co ci każę.
Emma, ja się nie boję twojego tego chłopaka, czy kto on tam jest w ogóle, wiesz. Obojętnie mi, kto tam co zrobił, dziecko, nie dziecko, wiesz. Kochani, ona do mnie dzwoni na telefon. What? Oh my garble, oh my garble. Odpowiadać?
Tak, ja widzę, że ty mnie niedobrze zrozumiałeś, ty zwykły człowieku.
No cześć.
Jeżeli ty nie będziesz mnie słuchał, to mój mąż przyjdzie po ciebie. On jest bardzo wpływowy i on przyjdzie po ciebie w twoim świecie.
Ale co ja mam zrobić, że twój mąż, czy kto on tam jest, jest bardzo wpływowym i co? Co mi z tego? Czemu ja muszę się bać? Ja ciebie się nie boję.
No to my zrobimy tak, że ty będziesz się bał nas, więc czekam na ciebie tutaj jutro, bo inaczej.
Czy ty wszystko zrozumiałeś?
Boże.
Maksiu.
Dobrze, Emma, myślę, że na tym kończymy naszą rozmowę i dziękuję. Ja, okej, będę uważał, będę uważał.
Więc uważaj, uważaj.
Do widzenia. Kochani, to jest jakiś szok, słuchajcie. Ona jest też potworem, ale bardzo chamskim potworem. Ona mi grozi teraz jakimś swoim tamtym. Pewnie to jakiś kot jej zrobił, co nie? Mąż czy kto to jest w ogóle? Chłopak? Nie wiem, ale grozi mi. Pff, jeżeli nie będziesz za mną patrzył, to ja ten... się zastanowię, co z tobą... Co w ogóle? Chamka. Wy w ogóle słyszeliście tą kozę w ciąży, która mi teraz groziła? Słuchajcie, tak z jednej strony bardzo jestem zainteresowany i ciekawy, kto jest ojcem tego dziecka w ogóle. Może ten potwór nawet nie istnieje w gierkach, może on jest w prawdziwym życiu.
Ja nie wiem, ciekawe, co nie? Mam nadzieję, że ten potwór wkrótce się pojawi. O, taka u nas, kochani, niezwykła Emma. A taka się robiła na niby piękna, milutka, a taka niezwykła, niezwykła jest, co nie? Też potwór, no. Ale my, kochani, z wami wszystko wyjaśnimy. Kto i co i gdzie i jak. Taki u nas, kochani, był dzisiaj filmik, więc jeżeli wam się spodobało, zostawiacie łapusi do góry i subika z dzwonkiem. No, ja was bardzo kocham i dziękuję, że byliście. Z wami był Maxim Shust i do zobaczenia jutro.